Hej siemaneczku, ja jestem Abra. Moi drodzy, zapytacie pewnie, co ja takiego robię na oceanie. Przecież wojna między gangiem U S A a gangiem braci dawno się zakończyła. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, wbijemy sobie tutaj po naprawdę sporym czasie, dlatego że będę musiał stworzyć nowy miecz. Pewnie też zapytacie, ale, ale jak to, jak to nowy miecz, co jest grane? Słuchajcie, akcja wygląda w ten sposób, że nie mam bladego pojęcia, totalnie bladego pojęcia, gdzie aktualnie znajduje się mój miecz. Nie wiem, czy ja komuś go pożyczyłem, czy ja go po prostu straciłem, słuchajcie, nie wiem, od kilku dni nie widziałem mojego miecza, więc stwierdziłem, że przyjdę tutaj do moich villagerów, normalnie w tajnej bazie, gangu braci, przecież tu jest Cristiano Ronaldo, tu jest, słuchajcie, Robert Lewandowski, Neymar, Kylian Mbappe i u nich będę mógł kupić butelki z expem, a następnie oczywiście sporą ilość expa zamienimy w Enchanting Table, oczywiście przy pomocy diamentów, nederytu i tak dalej, na naprawdę kozacki mieczyk. Dawno takiego odcinka nie było, więc mam nadzieję, że tutaj docenicie to łapeczką w górę, jakimś subikiem. W ogóle, jeżeli nie subskrybujecie, to ja tylko przypomnę, że tutaj są codziennie odcinki, więc naprawdę warto subskrybować, żeby nic was tutaj nie omijało. A ja, słuchajcie, tak czy jak mówiłem, kupuję sobie tutaj właśnie te butelki z expem. W tym momencie mamy dziesiąty level. No i tak, tutaj był jeszcze przecież villager kiedyś z różnymi jedzeniami, tutaj był villager właśnie ze strzałami i tak dalej. I tutaj też byli villagerowie ze strzałami, tak? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Ale my oczywiście możemy wbić jeszcze level, słuchajcie, poprzez, no, nazwijmy to handel z villagerami, prawda? Nie wiem też, słuchajcie, gdzie podziała się moja siekierka. Chodzi oczywiście o tą, wiecie, diamentową, tam był silk touch, szybkie, szybkie kopanie i tak dalej, ale ją akurat prawdopodobnie pożyczyłem Juli, bo ostatnio była taka sytuacja, że faktycznie Juli ode mnie brała siekierkę. Natomiast serio, z tym mieczem to jest troszeczkę beka, ale naprawdę ja go nie widziałem kilka dobrych dni i nawet wy mi w komentarzach pisaliście i w ogóle stąd wiem, że go nie mam. Jakby totalnie nie zauważyłem tego. To wy mi pisaliście, że ej, Aberka, gdzie jest twój mieczyk? Więc słuchajcie, pozbieramy sobie teraz troszeczkę tych dyni, pozbieramy sobie także trochę melonów, bo wiadomo, że każda jedna dynia, każdy jeden melon u tych villagerów to jest jeden emerald. Ale nam niepotrzebne są teraz emeraldy, bo ja mam ich dużo. Nam bardziej potrzebny jest exp, a oczywiście exp możemy zebrać poprzez em, tutaj handel z tymi villagerami, no nie? Ej, ja się trochę jaram, słuchajcie, że wróciliśmy do tych odcinków, znaczy, ja nie mówię, że teraz będziemy codziennie takie robić, bo nie ma takiej potrzeby, em, no ale wiecie, o co chodzi, że takie odcinki, gdzie się zbroiliśmy i tak dalej, ja zawsze bardzo to lubiłem, te em, motywy z villagerami, właśnie ze zbrojkami, z enchantami i tak dalej, a ostatnio było więcej beki, było, wiecie, kończenie lodowca, budowanie miasta Juli, czy chociażby rzeczy dla dresika, a tutaj patrzę, no kurczę, taka potrzeba, że nagle trzeba zrobić mieczyk i, i to mnie jara. Jakby ten odcinek fajnie poszedł, normalnie miałby tutaj dużo wyświetleń i tak dalej, dużo udostępnień, bo przecież możecie to podesłać swoim znajomym, za co ja naprawdę byłbym wdzięczny, no to możemy zrobić tego czegoś więcej, bo em, na przykład moja zbrojka, tak szczerze też nie wiem, gdzie jest klata i spodnie, ale, ale to jest po prostu teraz niepotrzebne, no bo ja z nikim nie walczę, ale, ale szczerze też nie wiem, gdzie to jest.
Gratuluję, Aberka. Zbieranie melonów bez jedwabnego dotyku. Inteligent, inteligent, słuchajcie, ten gość, ten gość, no, nie, naprawdę, nie bierzcie ze mnie przykładu. Zbieram normalnie arbuza tutaj sobie, gościu, w slajsach, w tych plastrach, super. Trochę się rozchorowałem, co na pewno słychać, więc e, soreczka za to, że nie będzie, słuchajcie, aż tak super energicznie i tak dalej jak zawsze, ale to może i dobrze. Em, kiedyś te y, odcineczki, słuchajcie, pamiętam jak robiliśmy, wiecie, przykładowo dwa trzy lata temu, e, to tam, jak sobie ostatnio oglądałem, no nie, te odcinki, to ja w ogóle tam bardzo spokojnie mówiłem. Ja nawet o tym nie wiedziałem. Coś w tym stylu jak teraz. I jednak się to podobało. Więc może to też jest całkiem git sprawa. Dobra, mamy tych borówek trochę? Mamy, ale myślę, że powinniśmy mieć ich troszeczkę więcej, bo tam jest właśnie villager od jedzonka. No nie, ten, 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 kurczę, rzeźnik chyba, tak? To jest chyba rzeźnik, bo tam jest gość z wędzarką, em, który właśnie normalnie borówki od nas bierze i oczywiście daje nam hajsik. Dobra, ja się teraz tutaj najem, ładnie, pięknie sobie tutaj przejdę. Kurczę, ten beacon, pamiętam jak tutaj, słuchajcie, beacon jeszcze był, jak go stawialiśmy, jak mieliśmy szybsze kopanie, jak się zbroiliśmy właśnie z Maciochem na Agentixa Elviso, to był portal przecież, żebyśmy poszli do Netheru, a z Netheru do takiej, wiecie, wyspy chmurowej. Ja ci się kręcę, ale to było w ogóle flaga gangu braci. Mocny temat. Dobra, w takim razie, słuchajcie, lecimy tutaj z wymianą z villagerami. Mamy tutaj dy- Aha, no tak, zapomniałem, że tutaj był tylko ten gość chyba z dynią, no nie? Reszta chciała arbuzy, a ja przecież nie miałem tych arbuzów. Ja cię kręcę, ale lipa. Ale na całe szczęście tutaj, patrzcie, są villagerowie, którzy dalej buteleczki chcą, więc całkiem git. Znaczy buteleczki chcą oczywiście nam tutaj sprzedać. Ja tylko szybko wam przypomnę w w w kropka abra kropka i t, pierwszy link w opisie tego filmu. Możecie zakupić sobie fajną koszulkę czy bluzę Abra Team. Tu jest akurat wzór Bedwarsowy, bo jak ktoś jest fanem Bedwarsów, to może sobie zakupić. I oczywiście do każdego zamówienia teraz gratis dodajemy jedną naklejkę, ale tylko do wyczerpania zapasów, więc pospieszcie się, bo już kupując sam kubeczek Abra Team dostajesz na przykład taką naklejkę, czy na przykład kupując samą bluzę też dostajesz taką naklejkę gratis, więc one się dość szybko wyprzedają i może ich zabraknąć. Dobra, ja sobie wezmę tutaj kolejne butelki, tym razem od Roberta Lewandowskiego, wezmę sobie tutaj jeszcze od Cristiano Ronaldo. Mamy siedemnasty level, wbijmy sobie go, słuchajcie, tutaj więcej, bo tych butelek troszeczkę tutaj kupiłem, a ja jednak jeżeli mam iść enchantować rzeczy na mieczyk, to będę potrzebował, słuchajcie, level trzydziesty. Co prawda tutaj mam crafting table, ale pomyślałem, że moglibyśmy sobie śmiało skorzystać z, e, jaki crafting? E, z enchantu normalnie w lodowcu, no bo przecież mamy ledwo co nowy lodowiec, tam jest przecież pokój właśnie z enchantami, więc dlaczego mielibyśmy z tego nie skorzystać? Ja sobie już zrobię tutaj mieczyk i wezmę sobie właśnie teraz, patrzcie, ten trzydziesty level tutaj ładnie, pięknie dobiję. Tam w lodowcu też mam troszeczkę butelek z expem, więc spokojnie. Jeżeli nie uda się dobić tego trzydziestego, to tam na pewno tymi buteleczkami się uda. Dobra, tu jest dwudziesty dziewiąty, dwudziesty dziewiąty i pół, no prawie trzydziesty. Ja w takim razie co?
Zakładam elytrę, by... A, jeszcze, czekaj, czekaj. Już chciałem lecieć, ale ja przecież mam tutaj do sprzedania mu jeszcze borówy, więc uwaga, uwaga, ciach. No prawie trzydziesty level. Ale jak wezmę tutaj dynię i mu normalnie sprzedam, to już powinien być trzydziesty. No i dobra, super, słuchajcie, mamy trzydziesty level w tym momencie. No więc dobra, my sobie wychodzimy z naszej podziemnej, tajnej bazy i bardzo ciekawą rzeczą jest to, że słuchajcie, my przecież już jesteśmy dawno po wielkiej klepie między gangiem U S A a właśnie gangiem braci, a i tak Agentix i Elviso o tej bazie nie wiedzą. To jest bardzo ciekawe, bo przecież my z Maciochem o bazie chłopaków wiedzieliśmy, no nie? Jeszcze podczas, słuchajcie, tego wielkiego konfliktu, a oni mimo wszystko, że to już dawno było, to dalej o tym nie wiedzą i ani razu ich tam nie było. Ej, wow, lodowiec robi fajne wrażenie. Super wygląda. Dobra, my w takim razie się tutaj ładnie, pięknie oczywiście wbijemy okienkiem. Ciach, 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 tutaj pyk, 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 dobra, super. Tutaj sobie zrobimy ciach, no i jesteśmy, słuchajcie, lada moment w naszym pokoju do enchantów. Dobra, patrzcie, wbijemy się tutaj, tu są butelki z expem, tak jak już mówiłem. Mamy oczywiście mieczyk i spróbujemy sobie zrobić naprawdę mocny mieczyk. Mamy też lazuryt, ale nie wiem, czy nie warto byłoby spróbować też książeczek, chociaż wiecie co? Może zrobimy dużo diamentowych mieczy i potem będziemy je łączyć. Tu jest crafting, tam widziałem, że akurat jest Fire Aspect dwa, czyli ten zaklęty płomień na mieczyk. Fajna rzecz, na pewno to bardzo potrzebny enchant, więc sobie będziemy to próbować, ale pytanie, czy to bierzemy, czy próbujemy em, jakiś inny, bo wiadomo, że z tym Fire Aspektem może iść na przykład ostrość, ale może też pójść pogromca nieumarłych, czy jakiś inny w ogóle enchant śmieciowy. Ale dobra, może zaryzykujemy. Fire Aspect dwa, tutaj ciech, ciech, ciech. Sam zaklęty płomień? No nie najlepiej. No nie najlepiej. Tutaj też widzę, że Fire Aspect dwa. No nie najlepiej, słuchajcie. No ale dobra, weźmiemy sobie tak czy inaczej te butelki, dobijmy sobie znowu trzydziesty level i spróbujemy to zrobić po raz kolejny. No słuchajcie, nie za dobrze. Muszę przyznać, że naprawdę nie za dobrze. Dobra, ciach, ciach, ale myślę, że uderzymy sobie po raz kolejny też Fire Aspect dwa. Może tym razem trafi nam się coś mocniejsze. Serio? Serio dwa razy z rzędu coś takiego? No dobra, teraz będzie niezniszczalność, no niby, no niby niezniszczalność jest potrzebna na mieczyk, ale serio dwa razy z rzędu nam się trafił zaklęty płomień? No to jest, to jest, to jest totalnie beznadziejne, no ale dobra, no niech będzie. Wywalmy sobie te butelki, słuchajcie, po raz kolejny na łeb. Ale ja nie wiem, czy nam w ogóle, słuchajcie, wystarczy expa. Będę musiał pójść po więcej butelek, tak ewidentnie, no bo jakby, kurczę, no nie spodziewałem się, że my stracimy, wiecie, expa na takie bzdury. Dobra, weźmiemy ten Unbreaking, bo tak czy inaczej niezniszczalność na miecz się przyda, no nie? Pytanie, co pójdzie... O! I to jest dobra rzecz. Nie dość, że niezniszczalność trzy, pozycja obowiązkowa, to jeszcze w dodatku, słuchajcie, mamy ostrość cztery. Wiadomo, że w Enchanting Table'u nie da się normalnie w tym klocku, tak, za trzydziesty level e, dostać jakby Sharpnessa pięć. Nie da się. Sharpness cztery to jest maksimum. Więc jeszcze jedna, jakby, wiecie, tutaj ostrość cztery i połączenie w kowadle da oczywiście ostrość pięć, więc to jest dobra rzecz. To mi się już, słuchajcie, w tym momencie podoba, ale zobaczmy, co będzie dalej. Knockback dwa, odrzut dwa.
Też potrzebne. Też potrzebne, więc słuchajcie, rozbijamy sobie te butelki na głowie. Trzeba będzie tylko znaleźć jeszcze, wiecie co, to ko ten kamień szlifierski, który disenchantuje rzeczy, no nie? Bo, bo mamy przecież tutaj w swoim zanadrzu ten jeden miecz, który jak zdisenchantujemy, też dostaniemy za niego jakiś level, więc całkiem spoko. A ja chyba w lodowcu w ogóle czegoś takiego nie mam. Dobra, odrzut dwa, pytanie, czy coś poza odrzutem. Boję się, że będzie tylko niestety odrzut dwa, ale może będzie coś innego. Napisz teraz szybko w komentarzu. Napisz w komentarzu i jak subskrybujesz kanał, to ja ci przypnę serduszko. Czy myślisz, że będzie sam knockback dwa? Czy może coś będzie więcej? Ale, ale musi być sub, ja będę sprawdzał. Jak będzie sub, to będzie serduszko, dobra? Eee, no tak, e, można było się tego spodziewać. Lekka kraksa, można powiedzieć. E, no nie za fajnie. No nie za fajnie, słuchajcie. Dobra, rozbijemy sobie tutaj kolejne, bo oczywiście będziemy na pewno wbijać ten trzydziesty level. E, jeszcze raz i będziemy sobie zaraz coś tam enchantować. Małego, ale no szczerze mówiąc, no nie za fajnie, no nie za fajnie. Tu jest Fire Aspect dwa znowu, więc widzicie, no troszeczkę mamy problemy. Takie delikatne. Może wiecie co, o kurde, tam ktoś w ogóle jest, słuchajcie, tam jest Macioch Cox. Może w takim razie ja go wezmę na knockback jeden, tylko po to, aby zmienić mu po prostu, wiecie, jakby ten enchant, a sobie teraz tymi buteleczkami dobiję trzydziesty level i sobie zdisenchantuję te dwa miecze i zaraz tutaj wrócę. Tylko gdzie my w ogóle mamy kamień szlifierski, słuchajcie, to jest dobre pytanie, w tym jakby mieście, no nie? Kurczę, ja nie mam bladego pojęcia, my nie, nie no, nie przypominam sobie, żebyśmy coś takiego tutaj, słuchajcie, dawali. Znaczy, na pewno na przykład tutaj by się zmieścił czy coś, ale po prostu nie przypominam sobie, żebyśmy to gdzieś umieścili. Dobra, na ratunek, słuchajcie, przyjdzie nam wielki, potężny wieżowiec Elviso, a przynajmniej taką mam, no właśnie, coś tak czułem, coś tak pamiętałem, że tutaj normalnie są przecież te rzeczy, więc spoko. Weźmiemy sobie jeden Fire Aspect dwa, zdisenchantujemy i zdisenchantujemy sobie także to. A to można by w sumie połączyć zaraz ze sobą jakoś ładnie w kowadle, ale my pójdziemy sobie, a w sumie tutaj też jest enchant, prawda? Tutaj na którymś piętrze też, słuchajcie, jest enchant, tylko nie pamiętam na którym, więc trzeba by było, słuchajcie, tutaj ładnie, pięknie wlecieć. Dobra, tu są kaktusy. O Jezu, przecież ja tego w życiu nie... O! Nie, już myślałem, że to jest tutaj. Dobra, wszedłem sobie do tego, słuchajcie, wieżowca Elviso. No właśnie, na samej górze był ten enchant. Dobra, no to sobie sprawdzimy. Sweeping Edge trzy. Szerokie ostrze trzy. Na pewno jest to też pozycja obowiązkowa. Nie będę się, słuchajcie, tutaj wypierać. Szerokie ostrze trzy, wiecie, to jest ten enchant, że kiedy bijesz coś, no nie? Ja wolę przypomnieć, bo przecież są osoby, które mają prawo czegoś nie wiedzieć, tak? Przykładowo, dajmy na to, że uderzam, słuchajcie, ten oto kaktus, no nie? Bo to jest akurat mobek. Uderzam tego zombiaka. To jeżeli obok, tutaj jest drugi zombie, a tu jest na przykład trzeci zombie, to uderzając tego środkowego, obrywają wszyscy naraz. I to jest mega spoko. Kiedy klepaliśmy się z Elviso i z Agentixem, to na przykład uderzając Elviso, Agentix też dostawał obrażenia, jeżeli stał obok niego, więc to jest całkiem spoko sprawa. Są nawet książki, mógłbym wziąć też książki do enchantowania, ale najpierw chcę sobie wziąć ten Sweeping Edge trzy. Dobra, jest Sweeping Edge trzy, spoko, jest tutaj Smite'ik cztery, to już niekoniecznie. Tu jest Loyalty, to też niekoniecznie.
Możemy tutaj odłożyć, jest tutaj jakieś kowadełko. E, powinno być na tym piętrze, ale go nie ma. Tak czy inaczej, patrzcie, mamy tak, zaklęty płomień dwa, mamy szerokie ostrze trzy, mamy niezniszczalność trzy, mamy ostrość cztery i jeszcze odrzut dwa, czyli jedyne, czego by nam brakowało, tak jedyne, dosłownie jedyne, to by nam brakowało, słuchajcie, wówczas e, pff, ostrości cztery chyba drugiej. I to wszystko, czy coś jeszcze? Nie, dosłownie, czy to jest wszystko, czy mi się tylko wydaje? No bo mam wrażenie, że niczego więcej by już nam nie brakowało. No, może jakiś mending powiedzmy, ale... Ale naprawdę, to jest chyba wszystko. Dobra, spróbujmy zobaczyć, jak to będzie levelowo, bo to może, słuchajcie, być troszkę kosztowne. Tutaj tak, jest osiem leveli, spoko. Tu są cztery levele, a w drugą stronę jest dziesięć. Dobra, to weźmiemy oczywiście tą wersję z czterema. Kurczę, zepsułem mu kowadło. O nie, ja się na pewno do tego nie przyznam. Mnie tutaj nie było. E, może tu jest gdzieś kowadło, słuchajcie, obok. O, tu jest Elviso tu jest. Witam pana Elviso bardzo serdecznie. Dobrze, nikt nic nie widział. Tu jest kowadło. Dobra, jest kowadło, sprawdzamy. Tu jest szesnaście leveli, a w drugą stronę jest dwadzieścia dwa leveli. Dobra, no to ja potrzebuję, słuchajcie, pół levela wbić. No tu są mopki na pewno, albo mógłbym tego patałaka rozwalić i też byłby level, co? Dobra, są squidy. Myślę, że akurat pół levela to jest tak mało, że możemy sobie to nawet, słuchajcie, wbić na squidach, bo to powinno zająć dosłownie... Aha! To mi się naprawia, bo zapomniałem, że to jest mending. Dobra, ja potrzebuję, słuchajcie, rozwalić tutaj, no nie? Małe tutaj co nieco. Tutaj tego typka też sobie rozwalimy. Dobra, okej. Jest pan szkielet, pan szanowny szkielet. Dobra, rozwalam cię w takim razie, panie szkielecie. No i jeszcze jakiegoś jednego mobeczka. Nie, no panie świnki to nie rozwalę, aksolotli też nie. Ale tutaj, panie i panowie, squidy, soróweczka, ale jesteście tak blisko, że żal nie skorzystać. Ciach, dobra, szesnasty level. Tu jest Macioch Cox. Jest Macioch i on coś robi, ale w sumie nie wiem, co robi. Dobra, dał mi Chorus Fruta, mogę go teraz zjeść, mogę zjeść tego Chorus Fruta. O kurde, jestem nagle pod ziemią, halo. Czy ja mógłbym wyjść? O, mogę wyjść, dobra, dzięki, dzięki, fajny Chorus Fruit, podoba mi się. Ale słuchajcie, my mu w takim razie nie przeszkadzamy, szukamy kowadła, bo on pewnie jakieś kowadełko tutaj e, ma. Kurczę, ale dzisiaj dużo w tym odcinku w ogóle zwiedzania, no nie? Patrzcie, w ilu miejscach my już byliśmy. Dobra, słuchajcie, Ej, tu jest, okej, ja się już przestraszyłem, że nie mamy tego miecza, ale mamy go na szczęście. Czyli teraz tak, słuchajcie, mamy diamentowy miecz z szerokim ostrzem trzy, z zaklętym płomieniem dwa, niezniszczalnością trzy, ostrością cztery i jeszcze odrzutem dwa. No to albo brakuje mi tylko em, tego właśnie sharpnessa cztery, albo nie wiem, no kurczę, no jeszcze ewentualnie ten mending, tak? Czyli naprawa, ale nie wydaje mi się, aby cokolwiek dało się jeszcze tutaj wrzucić. Dobra, ja mam w ogóle tutaj ten smithing table, więc przejdę się teraz, słuchajcie, do... O, nie mam założonej elytry. Więc przejdę się teraz do tego lodowca, słuchajcie, i włożymy ten smithing table gdzieś, no bo kurczę, ja nawet nie miałem tego upgrade geara u nas w lodowcu, co jest dość dziwną rzeczą. A tu właśnie mamy takie pomieszczenie z różnymi rzeczami, więc jak najbardziej to mogłoby się tutaj wpasować, słuchajcie, idealnie to będzie pasować. No i super, bardzo mnie to cieszy. W takim razie weźmiemy to, weźmiemy to i teraz stworzymy ten mieczyk nederytowy. Mu będzie brakowało tylko i wyłącznie tej ostrości. Znaczy, przynajmniej moim zdaniem, więc no słuchajcie, ja mogę przywitać po raz kolejny nowy mieczyk, słuchajcie, w Minecrafcie i wy też możecie go przywitać. Ja mówię, albo poza odcinkiem sobie to zrobię, albo jeszcze na jakimś odcinku, bo wiem, że Juli chyba ma w ogóle książkę Sharpness cztery z jakiegoś dungeonu, a was, moi drodzy, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Zostawcie łapeczkę, zostawcie dzwonek i wpadnijcie na sklep w w w kropka abra kropka i t. Czekają na was fajne koszulki, fajne bluzy, fajne, słuchajcie, kubeczki i teraz do każdego zamówienia dokładamy jedną naklejeczkę Abra i Juli Team gratis, ale tylko do wyczerpania zapasów, więc się pospieszcie, a ja wam życzę dobrego dnieczka, eleczko i pół.